Każdy z nas w swoim życiu ma wiele cennych pamiątek. Dzisiaj zapewne, drogie dzieci rocznicowe, przychodzi wam na myśl tamten dzień, dzień pierwszej Komunii Świętej. Zapewne w domu jest jeszcze wiele wspaniałych wspomnień, pamiątek, albumy, zdjęcia, filmy, a może korzystacie z prezentów, które wtedy dostaliście. Może jeszcze u niektórych z was w szafie wiszą piękne białe stroje, z których żeście wyrośli. A może za 20, 30 lat, kiedy wasze dzieci będą szły do pierwszej Komunii Świętej, wtedy same jeszcze raz otworzycie te albumy, aby sobie przypomnieć, jak to piękny i niezwykły był dzień. Każdy z nas lubi pamiątki, bo pamiątki o czymś nam przypominają. Wasi rodzice mają pamiątki ze swojego ślubu. Może mama nawet w szafie trzyma jeszcze białą suknię, którą często wyciąga, spoglądając i przypominając sobie o tym niezwykle pięknym dniu. Ja też tu mam taką piękną pamiątkę. Gabryś, poprosiłbym cię, żebyś mi pomógł. Bardzo delikatna. Co tu pisze? Szkło. Co prawda nie jest to szkło, ale tak samo jest delikatne, jakby było ze szkła. Jest to porcelana. Historię tej porcelany za chwilę wam opowiem. Zwykła, niezwykła filiżanka. Czasami rzeczy takie zwyczajne mają dla nas wielką wartość, przez to, że mają piękną historię. A czasami są tak zwyczajne, ale tak naprawdę mają wielką wartość, nawet historyczną. Ta filiżanka jest bardzo, bardzo stara. Opowiem wam jej historię. Kiedyś, przed wojną, były piękne pałace i dwory. Dziewczynki ze wsi bawiły się przy tych wspaniałych ogrodach, spoglądając na majestatyczne, piękne pałace, często same marzyły, aby mogły być tak jak te hrabinki, które chodzą ubrane codziennie w piękne, jedwabne sukienki, które mają piękne, wspaniałe komnaty. Jedna dziewczynka zakradła się do pałacu, aby zobaczyć, jak żyje jej rówieśniczka, którą często widziała bawiącą się w ogrodzie.
Kiedy weszła do pięknego pałacu, do głównego holu, gdzie wisiał wspaniały złoty żyrandol, gdzie były wspaniałe lustra, w których odbijała się jej przerażona twarz, czy ktoś ją nie spotka, nagle wyszedł pan, hrabia. Co tu robisz? Chciałam zobaczyć, jak pałac wygląda w środku. A to dobrze, to ci pokażę. Hrabia był dobrym człowiekiem. Zaprosił dziewczynkę do swojego pałacu. Pokazał jej, jak wygląda sala balowa, gdzie wisiało 10 wspaniałych żyrandoli i zdobiło ją 10 wspaniałych luster. A potem zaprosił do specjalnego pokoju swojej córki. Był to pokój bawialny. Dziewczynka pierwszy raz widziała tak wspaniałe zabawki. Podobają ci się? Oczywiście, że tak. Są wspaniałe. Jak tak ci się bardzo podobają, to chciałbym, żebyś przychodziła i bawiła się z moją córką. I tak było. Dziewczynki spotykały się, aby wspólnie się bawić. Jedna była bogatą hrabianką, druga była bardzo biedna. Pochodziła ze wsi. W czasie II wojny światowej zabrano pałac rodzinie i rodzina hrabiowska musiała w nocy uciekać. Kiedy dziewczynka przyszła na drugi dzień do pałacu, pałac był już pusty. Nie było ani hrabiego, ani hrabiny, ale także nie było jej przyjaciółki. Na stole w pokoju bawialnym została tylko jedna filiżanka. Zawsze było dwie, ale hrabinka wzięła jedną filiżankę, aby pamiętać o swojej przyjaciółce, a drugą specjalnie zostawiła, aby jej koleżanka pamiętała o tych pięknych, wspólnych, dziecinnych latach. Taka jest historia tej filiżanki, dlatego jest tak cenna. Gabryś, odnieś ją powoli na stolik. Widzimy, że każdy z nas ma dużo cennych, wspaniałych. Pozbieraj. To kłamstwo, co przed chwilą wam powiedziałem. Filiżanka ta nie miała żadnej wartości. Historia jest wymyślona przeze mnie. Ale wszyscy zrobiliśmy, <gasps> bo zbiła się filiżanka, o której można było kłamać jeszcze z godziny, dopisywać kolejne piękne, rzewne historie. Ale nikt z nas nie robi, <gasps> kiedy widzi, jak człowiek grzeszy. Nikt z nas nie robi, kiedy widzi, jak dziecko odchodzi od wiary.
Rocznica jest po to, abyśmy nie dzieciom, ale sobie przypomnieli, jak cenny dar Bóg dał w nasze ręce, włożył w wasze życie. Ten dar, te młode dusze są jak ta filiżanka. Tylko historia o nich jest inna. One pochodzą naprawdę z pałacu. Pochodzą z nieba. Dusza każdego z nas i dusza tych dzieci, co siedzą w ławkach, pochodzą z serca Boga. To Bóg ich pokochał i ofiarował im, ofiarował duszę. I ta dusza, choć tak bezcenna, jest krucha jak filiżanka. W zetknięciu z ziemią pęka. I trzeba ojca anioła, i trzeba matki anioła, aby te serca nie spadły w bagno tej ziemi. Młodzi, spowiadając się, zrobili swój rachunek sumienia. A teraz przychodzi nam, kapłanom, katechetom i wam, rodzicom, zrobić sobie rachunek sumienia. Czy przez ten rok nie pozwoliłem upaść tej duszy na ziemię? Czy nie pozwoliłem, aby ta dusza się roztrzaskała? Filiżankę można posklejać i duszę też można posklejać, ale zawsze pozostanie rysa, pozostanie ślad tego, co się wydarzyło. Każda rocznica, każda komunia dla nas jest tym przypomnieniem, czy jestem ostrożny, czy potrafię nieść z odwagą i z miłością ten kruchy dar, jaki Bóg mi dał. A takim darem są dzieci.
Każda opuszczona modlitwa, każda opuszczona msza święta, każda opuszczona spowiedź święta, każde złe słowo i zły przykład to kolejna rysa, to kolejny ślad. To nie im trzeba robić rachunek sumienia, ale nam. Ale zanim zrobimy rachunek względem braku miłości do tych najmniejszych, o których Chrystus powiedział, coście jednemu z tych najmniejszych uczynili, mnieście uczynili. Zapytaj się swojej duszy, co jej uczyniłeś. Zapytaj się swoich ran, a one ci powiedzą. Powiedzą prawdę o tobie. Nic dwa razy się nie zdarza. Mamy jedno życie. Jedno życie nie żeby je przeżyć, ale mamy jedno życie, aby się zbawić. Popatrz na swoją duszę. Zobacz, ile w niej ran, ile niezagojonych w niej blizn. I popatrz na duszę swojego dziecka, bo zobaczysz, że ono jak tafra lustra odbija twoje rany, twoją obojętność, oziębłość, twoje słowa, zachowania. Coście jednemu z tych najmniejszych uczynili, mnieście uczynili. Dzisiaj w niedzielę dobrego pasterza. Każdemu z nas przychodzi zdać rachunek z odpowiedzialności za powierzoną sobie owczarnię.
Czy nie zostawiam tych młodych dusz na pastwę wilków tego świata? Tych wilków, którzy szczerzą kły z telefonu, z internetu, z tych wilków, które są w przestrzeni szkoły, co uczonymi słowami próbują wyrwać najcenniejszy dar, duszę. Czy nie pozostawiam swojej owczarni na pastwę wilków, z którymi na co dzień moje dziecko przebywa? Idź się baw z koleżankami, a ja będę miał chwilę spokoju. Jeśli twoje rany cię tak bolą, to nie myśl, że dla twojego dziecka, gdy świat się zmieni, gdy grzech uzna za cnotę, a cnotę za grzech, to te rany tak nie będą boleć. Już nie jeden tak myślał i się zawiódł. Czego twojemu sercu brakuje? Co ciebie boli? Tam, gdzie ty głód czujesz, w tym samym miejscu będzie cierpiało twoje dziecko. Jeśli swoje serce naznaczyłeś ranami, jeśli świat je poranił, to nie pozwól, by te rany jak w tafli lustra odbiły się w tych najmniejszych. Powiedz nie im, ale powiedz sobie: dzisiaj koniec. Ja cierpię, bo mnie naznaczył tak świat, bo sam taką drogę wybrałem. Ale nie chcę, by te rany poszły w dalej, w życie tych, których kocham. Amen.